No, już jest na. No, dobry zawodnik. Dobry, dobry. Tutaj z kolei łosie chodzi. Ostatnio widziałem tutaj dziki. I one sobie tutaj buchtują. I przez środek buchtowiska zrobiłem mu ścieżkę tropową. Idzie, gubi się, ale sam się naprowadza. No. No. Szukaj, szukaj. Dla niego to rybka. O, nie musimy dać. O. Widzicie? Tutaj były. Potem mamy drugi otok, żeby nam kumpel <clears throat> pomagał.
Co? Szukaj, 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 szukaj. No. Dzień dobry, moi drodzy. Jak widzieliście na poprzednim filmie, Posokowiec Bawarski pracował bardzo fajnie. Ścieżkę mu specjalnie zrobiłem na drodze, właściwie na dukcie leśnym, tam gdzie były dziki. Widać było, że były buchtowania, były to świeże buchtowania, specjalnie. Tak, z premedytacją mu zrobiłem, żeby mieć dodatkowo, dodatkowe utrudnienie na ścieżce tropowej w postaci tak zwanych tropów zwodniczych. Ścieżka skręcała w prawo pod kątem prostym, czyli bardzo trudne. Znaczy dla psa to jest właśnie bardzo trudne, ale on po prostu, że tak powiem, załatwił sobie sprawę, można by powiedzieć, fenomenalnie. Sam odnalazł, sam się naprowadził, sam doszedł do końca, także na chwilę obecną jestem z niego zadowolony. Ale słuchajcie, no co będzie dalej, to zobaczymy. No nie wiem, trudno mi odpowiedzieć. Na razie jest bardzo dobrze. Dzięki za uwagę. Hej.